Witam na kanale Marek Meram. Polacy, rzucani na wszystkie strony kłamstwami propagandy, jak bezwolne manekiny, idący za bredniami rozpowszechnianymi przez media. Najlepiej w imię ślepych emocji, nienawiści, a z drugiej strony rzekomego chrześcijaństwa, kochania bliźniego swego z jednoczesnym nienawidzeniem siebie samego. Tak, dobre serca, naiwne i ślepe. Ale na co dzień więcej nienawiści do Polaka tuż obok. Dlatego kłócą się jak wściekłe psy, dlatego nie potrafią się zjednoczyć, dlatego Polska oddaje za darmo broń, zasoby, nawet sadzonki malin, oddaje za darmo wszystko, tak żeby nigdy nie była silna, żeby nigdy nie zagroziła Niemcom, USA, Anglii, Rosji. Rozgrywani jak głupie dzieci przez Zachód, Wschód, przez wszystkich. Rozgrywani na śmierć, powstania, wojny, rozgrywani też przez rzucanie naiwnych haseł o dobrych sercach, o wartościach, także haseł religijnych, katolickich. Tak, dobre serca, naiwne i ślepe. Jak głupie, naiwne dzieci ze słodkich obrazków, nie potrafiące myśleć ani wyciągać wniosków. Rozgrywani w ten sam sposób od 300 lat. Najpierw Prusy, Niemcy napuszczają Polaków na Rosjan, a potem sami na tym korzystają, okradając Polskę. Rosja oczywiście też na tym korzysta. I USA, i Anglia. Na przykład rozbiory. Rosja nie chciała rozbiorów, bo wolała kontrolować całą Polskę, zamiast tylko jej części, ale dała się wmanewrować w manipulację Prus, a do tego Prusy rozkręciły w Polsce antyrosyjską histerię. Efektem był kompletny upadek Rzeczpospolitej. Polacy bezustannie, za każdym razem zdradzani przez Zachód, który nigdy nie pomógł. Nigdy. Nic oprócz wzniosłych słów o jakichś rzekomych podziwach, co przecież nic nie kosztuje, albo nawet bez tego. W XIX wieku m.in. Anglicy podjudzali Polaków do beznadziejnych powstań, żeby zająć czymś wojska rosyjskie, które docierały nawet do Francji i Paryża. W 1939 Zachód złamał wszystkie obietnice i gwarancje, nawet opóźnił polską mobilizację, a potem nie zaatakował Niemiec, które na Zachodzie prawie nie miały armii.
Potem konferencję w Jałcie, Poczdamie i wydanie Polski Stalinowi na śmierć. Anglia kazała sobie płacić za to, że polscy lotnicy używali angielskich samolotów i lotnisk w bitwie o Anglię, broniąc Anglii. Anglia ukradła państwowe złoto Polski. Ale nie, polski mit tej fajnej Ameryki i tego super Zachodu zamiast tych wstrętnych ruskich. Teraz kupujemy ciągle broń od USA, której jakoś cały czas nie dostarczono, nie została jeszcze w ogóle wyprodukowana, albo która w warunkach polskich nie ma żadnego sensu. I polski rząd otwarcie grozi Rosji. Całkowicie lekceważąc rozsądek i strategię, Polska daje się oślepić rozszalałym, głupim emocjom. Jesteśmy rozgrywani w ten sam sposób od 300 lat. Czy ten naród nie potrafi niczego się nauczyć? Po raz 800 bije głową w mur, wstaje, otrzepuje się, bierze rozbieg i myśli, że tym razem się uda. Powstania, klęski, rzezie, rozkradanie kraju i nędza. Trzeba zmienić sposób postępowania, zacząć myśleć. Rozsądek, rozsądek, postępować z sensem. Wzywają nas do wybaczania? Żebyśmy byli bezbronni i wybaczali w nieskończoność? Możemy wybaczać, ale nie wtedy, kiedy to nas niszczy. Może i trzeba kochać bliźniego jak siebie samego, ale przecież nie bardziej niż siebie samego. Co do wyciągania wniosków z historii, można obejrzeć na przykład nagrania dr Magdaleny Ziętek-Wielomskiej z Instytutu Badawczego Pro Vita Bona o tym, jak rozszyfrować Niemcy. Tak, Polacy rozgrywani przez media. Wykorzystuje się do tego także hasła właśnie chrześcijańskie, katolickie. Przypominam, że od czasów przed Mieszkiem I przez kilkaset lat Niemcy mieli w kościele pozycję dominującą. Napisałem o tym w książce i być może powiem o tym więcej w osobnym filmie. Rozgrywani przez media. Tak, USA są takie fajne, a Anglia taka wspaniała. Ale idea rasy panów, o tyle wyżej stojącej od jakichś tam na przykład Słowian, powstała wcale nie w III Rzeszy, tylko wcześniej, w XIX wieku, właśnie wśród elit Imperium Brytyjskiego. A po II wojnie światowej USA w ramach operacji Paperclip ściągnęły tysiące nazistów do swoich instytucji rządowych.
Rozgrywani przez media. USA takie fajne, Anglia taka wspaniała. Pozwolenie na rzezie w Jugosławii pod koniec XX wieku, miliony ofiar wojny i zniszczenie Iraku, Afganistanu, Syrii, Libii to były wzniosłe operacje niosące demokrację, pokój, miłość i braterstwo. Rozgrywani przez media. Niemcy i Zachód napuszczają na Rosję. Już wiadomo, że media kłamały w sprawie pandemii. No ale jest logiczne, że teraz mówią samą prawdę o wojnie na wschód od Polski. Nagła wiara w media, bo Putin. Dopóki Polak nie zacznie myśleć i kierować się rozsądkiem, mądrością, zamiast ulegać ślepym emocjom podkręcanym przez media i tak zwanych polityków. Oświadczam, że jestem w pełni władz fizycznych i umysłowych, czuję się świetnie, nie mam żadnych większych problemów i zamierzam żyć jeszcze długo, tak więc ewentualne wypadki, przypadki są zupełnie niemożliwe.